Nie, tytuł to nie jest prank. Naprawdę odchodzę z YouTube, ale pozwólcie mi wytłumaczyć trochę dokładniej, o co mi chodzi. Mianowicie tak. Jak pewnie większość z was wie, ja miałem swój taki podstawowy kanał, który zaczynał się powolutku rozrastać, no i nazywał się Pawkon Games. To raczej większość z was już wie. Tylko że niestety 1 grudnia ten kanał został usunięty z platformy społecznej, z tej platformy YouTube właśnie. Próbowałem go odzyskać i nadal próbuję, ale aktualnie wszystko wskazuje na to, że się nie uda. Dlatego odchodzę z YouTube do dnia 15 lutego i jeśli do tego 15 lutego nie uda mi się odzyskać kanału, wówczas właśnie 15 lutego na tym kanale na tydzień pojawi się film, w którym powiem już dokładnie, że odchodzę z YouTube'a. Właśnie taki będzie miał tytuł. Odchodzę z YouTube. Ten film, jak i reszta filmów będzie tydzień na tym kanale, a potem cały kanał prawdopodobnie usunę. To wszystko w tym filmie. Dziękuję za oglądanie i trzymajcie się. Pa.